Potajemnie przed moim tatą policjantem otworzyłem salon tatuażu w naszym garażu. Tego dnia przeglądałem wiadomości kryminalne, czekając na kolejnego klienta. Wow, w mieście jest maniak, co to za brzydka twarz. W tym momencie drzwi zatrzeszczały, odwróciłem się i zaniemówiłem. Broda, kolczyk w uchu. Wszystko było dokładnie tak jak na zdjęciu z wiadomości. O wow, mój umysł detektywa natychmiast wszedł do gry. Mężczyzna nie przedstawił się, tylko wyciągnął do mnie rękę, pokazał kolumnę oraz przekreślone imiona kobiet. Cholera, dlaczego wszystkie są przekreślone? Musiałem skreślić ostatnią. Lucy. Moje ulubione imię. Tak miała na imię moja sąsiadka. Najpiękniejsza dziewczyna na świecie. Kochałem ją od lat. Tak, miałem tylko 13 lat, a ona 19. Co z tego? Z powodu mojej fascynacji detektywami prawie nie miałem przyjaciół i wszyscy się ze mnie śmiali. Gliniarze tutaj nie dawali właściwie sobie rady, a w mieście był wariat. Złapałbym go. A Lucy od razu chciałaby się ze mną umówić. Moje ręce drżały, trochę pod surowym spojrzeniem brodacza. Poprosił o jak najszybsze zakończenie. Byłem jeszcze bardziej przerażony tą spokojną intonacją. Zachowywał się, jakby nic się nie stało. Ostatnie dotknięcie i gotowe. Chciałem zdemaskować tego dziwaka i zapytać, czy wie, że cała policja hrabstwa go szuka. Ale ktoś wszedł do garażu. Odwróciłem się. To była Lucy. Nawet na mnie nie spojrzała. Skierowała się do tego mężczyzny i nazwała go Max. Więc okej. Teraz znałem jego imię. Uściskała go, mówiąc, że tęskniła. A potem dodała niegrzecznie. Czy lubisz spędzać czas z dziećmi bardziej niż ze mną? Co? Mówi o mnie? Czyż nie? I wtedy zrozumiałem. Umawiała się z Maxem. A dlaczego w takim razie przekreślił jej imię? Byłem zdziwiony. Lucy poprowadziła go za rękę do wyjścia. Max powiedział, że musi iść do sklepu i że wieczorem czeka ją niespodzianka. Wyszli, a mnie sparaliżowała myśl. Max chce być z Lucy. Wyglądało to, jakby była kolejną ofiarą tego szalonego maniaka. Dyskretnie podążyłem za Maxem. Udał się do sklepu sportowego. Szedłem między rzędami, próbując go znaleźć, a potem zobaczyłem, jak Max wybiera kij baseballowy. Teraz cię mam. Wyjąłem telefon, żeby zrobić zdjęcie jako dowód, ale stuknięcie mojej kamery zostało usłyszane przez cały sklep. Max też się odwrócił i szybko podszedł do blatu, za którym schowałem się. Serce mi biło z całej siły. Co się stanie, jeśli ten Hulk mnie znajdzie? Jednak potem Max został rozproszony przez sprzedawcę. Pobiegłem do domu Lucy. Uratuję ją, a ona będzie wiedziała, kim naprawdę jestem. I ci, którzy się ze mnie śmiali. I całe moje miasto. Na progu zwolniłem. Wydawało mi się, że bardziej boi się rozmowy z nią, niż szalonego maniaka.
Dasz radę, powiedziałem do siebie i zapukałem. Lucy otworzyła drzwi i natychmiast zapytała, czego potrzebujesz? Zarumieniłem się i bełkotałem, że jej chłopak był maniakiem. Lucy zaśmiała się i pogłaskała mnie po policzku. I powiedziała, że jestem słodki, ale nie powinienem wtrącać się w ludzkie życie. Lucy, zmienisz zdanie, gdy zobaczysz, co twój chłopak kupował w sklepie. Wyciągnąłem telefon, ale Lucy poprosiła mnie, żeby nie psuć niespodzianki i natychmiast zatrzasnęła drzwi. Wróciłem do domu i zobaczyłem radiowóz na podwórku. Tata wrócił ze służby. Niestety nie miałem go za fajnego gliniarza jak Sherlock Holmes i zastanawiałem się, czy powinienem powiedzieć mu o Maxie. Tym bardziej, że tata dowiedziałby się o moim podziemnym salonie tatuażu, a stawką było życie Lucy. Poszedłem do taty i powiedziałem mu wszystko. Dla niego to było zaskakujące i fajne, ale powiedział, że muszę mniej oglądać filmów detektywistycznych. Dodał również, że otwieranie salonu tatuażu w moim wieku jest nielegalne i że powinienem zakończyć. To było do przewidzenia. On zawsze mi wszystko zabrania. Po krótkiej przerwie dodał też w tajemniczy sposób, że widział już mój album z tatuażami i stwierdził, że jestem utalentowany, ale tylko w rysowaniu, a dochodzenie powinno być prowadzone przez profesjonalistów. Potem obiecał, że jutro sprawdzi tego Maxa przez system. Następnie padł na kanapę, oglądając telewizję. Nagle za oknem rozległ się ryk silnika. Wyjrzałem i zobaczyłem, to rower Maxa. Zatrzymał się obok Lucy i teraz gdzieś ją zabrał. Muszę ich dogonić. Biegłem tak wytrwale, aż straciłem przytomność, ciągle tracąc ich z oczu. Dałem jednak radę. Rower był zaparkowany przed opuszczoną kawiarnią, a z podwórka dobiegały odgłosy uderzeń i krzyków. Chwyciłem patyk, obszedłem kawiarnię i wyglądałem ostrożnie zza rogu. Co tu się dzieje? Max z jakiegoś powodu miał zawiązane oczy i już zamachiwał się kijem. Nie! I wtedy zauważyłem piniatę, zabawkę w kształcie piłki wypchaną cukierkami. Stop! Co to wszystko oznacza? W tym momencie zadzwonił do mnie tata. Max odwrócił się, słysząc dzwonienie i cholera. Po trzech krokach był już obok mnie, łapiąc mnie za mój kaptur. Głupio zwisałem nad ziemią, aż w końcu upadłem. Max powiedział, że teraz zabierze mnie do domu. Max poprosił Lucy, ażeby zaczekała na niego w domu nad jeziorem. Siłą wsadził mnie na rower i szepnął złowieszczo, że nie pozwoliłem mu pożegnać się z Lucy na zawsze. Co? Nawet nie ukrywa, że chce ją wykończyć. Potrzebuję więcej dowodów i wtedy zauważyłem, że komórka Maxa wystaje z jego kieszeni. Delikatnie próbowałem to zdobyć, ale Max wrzasnął, żebym mocno się trzymał. Ostro zwolniliśmy na skrzyżowaniu. Zsunąłem się z roweru, trzymając kurtki Maxa. Posiniaczyłem łokieć, ale zdobyłem jego telefon. Podjechaliśmy do domu. Widząc tatę, natychmiast do niego podbiegłem. Tato, aresztuj go! Przyznał, że chce skończyć z Lucy. Ale zamiast tego mój tata po prostu zamknął mnie w domu i powiedział, że jestem w areszcie domowym. Nie zamierzałem się tak łatwo poddawać, a co najważniejsze, miałem już solidny dowód. Telefon Maxa. I rzeczywiście było w nim mnóstwo rozmów z dziewczynami. Nie było też czasu do namysłu, więc otworzyłem okno i ostrożnie wyszedłem. Musiałem uratować Lucy. W jego tekstach były współrzędne. Pensjonatu nad jeziorem, o którym mówi Max, to były 2 godziny jazdy.
Jak się tam dostanę? W nocy nie było taksówek. A potem mój wzrok przykuł samochód mojego taty. Mogłem znaleźć się za to w więzieniu, ale byłem gotów zaryzykować. Życie Lucy miało większe znaczenie. Wsiadłem do samochodu i chciałem go odpalić, ale przypadkowo włączyłem syrenę. Cholera, nie ten przycisk. Mój tata natychmiast wyleciał z domu i podbiegł do mnie z krzykiem. Szybko odpaliłem samochód i wcisnąłem gaz. Uratuję Lucy, ujawnię Maxa i wszystko zrozumiesz, tato. 2 godziny później byłem już nad jeziorem. Zostawiłem wcześniej samochód, więc nie mogłem zostać zauważony. Wiedziałem, że na filmach też tak robili. Moje nogi odmówiły posłuszeństwa. Wypuściłem powietrze. Jeśli dziś skończę martwy, to przynajmniej zostanę zapamiętany jako bohater. Pobiegłem do domu, ale ktoś złapał mnie od tyłu, ściskając moje usta. To był Max! Przerażony próbowałem się wyrwać, ale on tylko ścisnął mnie mocniej i zaczął szeptać jakieś bzdury. Lucy była za nim. A teraz oboje byliśmy w niebezpieczeństwie. Gdy tylko uścisk Maxa się poluzował, krzyknąłem z całej siły: Lucy, ratuj się! I wtedy się pojawiła. Rozchlapane włosy, szalony wygląd, pałka w dłoni. Idź do domu, powiedziałem Maxowi, a on jeszcze bledszy. Podszedł do drzwi. Tak się cieszyłem, że żyję. Ale Lucy krzyknęła do mnie: skąd się wziąłeś, mały bachorze? Chwyciła mnie za rękę i zaciągnęła do domu. Nic nie rozumiem. Zamykając Maxa, zaciągnęła mnie do następnego pokoju. Nie mogłem się wyrwać. Lucy mocno trzymała moje dłonie. Przywiązując mnie do krzesła jak szalona, powtórzyła, że jest pewna miłości Maxa. A on zdecydował się ją rzucić. Straciła tyle czasu. Pozbyła się wszystkich jego dziewczyn, a on miał ją rzucić? Teraz zapłaci za jej cierpienie. Więc Lucy była maniaczką? Ta myśl sprawiła, że zadrżałem. Lucy wyszła, a z sąsiedniego pokoju rozległy się krzyki. Musiałem coś zrobić. Mocno zawiązany mogłem tylko sprawić, że krzesło się rozkołysze w nadziei, że spadnie i pęknie. Wiedziałem, że to czasami działa u detektywów. Odepchnąłem się stopami i upadłem na plecy. Krzesło okazało się zbyt mocne. Przywiązany do krzesła wciąż próbowałem podejść do drzwi. Ledwo otworzyłem je stopą i doczołgałem się do pokoju, w którym był Max. Zacząłem walić stopą w drzwi i w końcu pękło. Przez szczelinę zobaczyłem wściekłą twarz Lucy. Max, biegnij! Próbowałem krzyczeć, ale Max mnie nie słyszał. Lucy, co z nim zrobiłaś? Lucy dramatycznie otworzyła drzwi. Za dużo już wiesz, palancie. Zamknąłem oczy. Nagle rozległy się syreny. Policja! Lucy próbowała uciec, ale została szybko zatrzymana przez funkcjonariuszy policji. Mój tata też był wśród nich. To było dziwne, ale tata wyglądał naprawdę super. Lucy została natychmiast zatrzymana, a tata rozwiązał mnie i powiedział, że właśnie uratowałem życie Maxowi. Byłem bardzo wdzięczny tacie za pomoc, ale jak mnie znalazł, okazało się, że wszystkie radiowozy były wyposażone w światła ostrzegawcze, więc to nie było trudne. W drodze do domu tata powiedział, że ma talent do kryminalistów, taki jak on miał w młodości. Nic nie zrozumiałem, a co z tym zdjęciem w wiadomościach? To był Max. Tata wybuchnął śmiechem i powiedział, że wszystkie brody są podobne. Muszę uważać, kiedy kogoś obwiniam.
Kilka tygodni później tata złapał prawdziwego maniaka i okazało się, że Lucy nic takiego nie zrobiła dziewczynom Maxa, tylko zastraszyła je, zmuszając je do zerwania z nim. Wkrótce więc zamknąłem salon tatuażu i skupiłem się na innych sprawach. Postanowiłem, że będę rysował tylko w wolnym czasie, a na razie aktywnie przygotowuję się do przyjęcia w Akademii Policyjnej. I pewnego dnia Max przyszedł do mojego domu. Uściskaliśmy się jak starzy przyjaciele. Tyle razem przeżyliśmy. Powiedział, że przyszedł po nowy tatuaż. I chociaż już tego nie robiłem, Max przekonał mnie, mówiąc, że to dla niego bardzo ważne. Zapytałem, jakie imię będziemy tym razem tatuować. Max odpowiedział krótko: twoje. Byłem jedynym powodem, dla którego wciąż wierzy w ludzi i nigdy nie zapomniał, jak go uratowałem, a dziewczyny cały czas go rzucały. On nic nie wie? Powiedziałem mu, że Lucy jest winna zerwań z dziewczynami. Max był oszołomiony, powiedział, że praktycznie stracił wiarę w siebie, ale teraz zrozumiał, dlaczego wszystkie dziewczyny go rzuciły. Dziękuję, kolego, powiedział Max. Wtedy wyznałem mu, że też byłem w błędzie i pomyliłem go z maniakiem. Postanowiłem zmienić swoje życie i po szkole zapisać się do Akademii Policyjnej. Potem Max mocno uścisnął mi rękę i powiedział, że wierzy, że na pewno będę prawdziwym gliną.